Siemanko, witam w swoim pokoju. Dzisiaj, słuchajcie, mamy odcineczek fajny, ponieważ w moim trzykomorowym terrarium, w którym nawiasem mówiąc, nie chcę jej przeszkadzać, ale tu linieje samica genikulaty. Właśnie się wywróciła na plecy. Także będę musiał to robić wszystko delikatnie. A co robić, pewnie się zapytacie. No to tak, w środku, w komorze środkowej mamy samicę Murinusa, która już jest po kopulacjach i ogólnie pewnie będzie mieć kokon, ale jest straszny syf w środku, są resztki samca i śmierdzi, no i jest masakra, nie miała wymienianego torfu przez 2 lata, więc musimy jej tutaj troszkę uprzątnąć. Taki jest plan, co z niego wyjdzie, zobaczymy. A co potrzebujemy? Pensetę, jak zwykle, w zasadzie do niej to powinna być 2 razy dłuższa. Żartuję. Pudełeczko zwykłe, powinna się tutaj zmieścić. Możemy jeszcze rozkminić, słuchajcie, kartkę. Mam kartkę, żeby sobie wsunąć ją pod pudełko. No i co tu więcej mówić, zaczynamy. Komora losująca została otwarta. Ja bym sobie jakieś miejsce ogarniał na takie brudne rzeczy. Nie mam takiego miejsca. Posłużę się pokrywką. Co my tu mamy? Miseczka z wodą, którą wyleję do kosza. Nie powinienem tego robić. No i tak, ona, nie wiem, ja tylko luknę na kadr, jak wy to widzicie. A, widzicie nawet, dobra. No to tak, samica jest tutaj, w tym miejscu, w środku pod konarem. Jak widać, ma takie niewąskie imperium wcale. Zbunkrowała się dość konkretnie. O, już dziabie. Bardzo. Atakuje rozwścieczona. Ja będę sukcesywnie usuwał kawałki gniazda i samca starego, przy okazji też, żeby jej było generalnie trudniej mi coś zrobić, a mi łatwiej uniknąć tego, co ona mi może zrobić. Aha, bo tutaj są jakieś liany, o których ja nie pamiętam. No nieźle. Gdzie ta liana idzie w ogóle? Chyba była jakaś roślinka kiedyś. Generalnie to zęby tutaj są bardzo. Dobra, i jak my już jej tak bezczelnie, ordynarnie rozwaliliśmy wejście do gniazda i ona już nie może być bardziej wściekła, to my postaramy się ją z tego gniazda wykurzyć jakoś i liczyć na to, że nie spieprzy tak jak na niektórych filmach na YouTubie. Nie wiem, jak to zrobić, też nie chcę jej pchać tam rąk do środka. Także może jakoś. No bo ona, widzicie, jest bardzo mało nastawiona na uciekanie, ale bardziej by sobie kąsała. Na przykład mnie. Jak już jestem tutaj. O, dobra.
No nic, to będziemy demontować po kolei elementy. Wszystko do kosza. Konar zostaje, tylko go delikatnie oczyszczę może, nie wiem, zobaczymy. O, jest strasznie agresywna. Nie chcę uciekać. Może i to dobrze, bo jak już ją wykurzymy, to będzie łatwiej do pojemnika chwycić. A gdzie ona jest teraz? Nie mam pojęcia. Gdzie jej zrobiłem tak dobrze, jakkolwiek by to... O, dobra, tu wyszło. Teraz ją bezczelnie wygonimy. Jest w lewym górnym rogu. Tam właśnie ona jest. O, ja ekspozycję zmienię troszkę. Dobra. No i jakoś, słuchajcie. Ło, ale spuchła. No to chyba będzie kokon. Tak coś czuję. Może bym teraz konar wyrzucił, jeśli to się uda nam, bo ten konar, nie wiem jak go tu wsadziłem. Chyba zanim skleiłem terrarium. Nie, konar to zły pomysł. No dobra, to próbujemy taką sztuczkę. To jest spoko sztuczka. Zobaczymy, co generalnie nam się uda zrobić. No, samica, jak widać, nie jest bardzo nastawiona na ucieczki. Teraz już mogę tam wsadzić rękę. Tylko co dalej? Dalej postaram się wyjąć konar. Nie, to odpada, słuchajcie. O, ale ona właśnie chyba siadła na pudełko. Więc jeśli bardzo ostrożnie mi się uda to zrobić, to będzie fajnie. Świerszcz. Dobra. Pensetka. I teraz przechylimy ją na lewą ścianę, no bo wtedy mi się po prostu uda tam wcisnąć kartkę papieru. Ona próbuje się wepchnąć między ściankę a szybę, ale my jesteśmy przebieglejsi. O, jak ona by mnie teraz urżnęła, byście mieli po sławnym blogerze. Dobra.
Dobra, słuchajcie, mam ją. Zrobimy zbliżonko, żebyście się nie czuli w jakiś sposób zawiedzeni. Tak wygląda. Jak widzimy, no jest trochę spuchnięta. Takiej wielkości w miarę przyzwoitej jak Murinusa. U mnie przeszła dwie wylinki, ale jest ładna. No i tak ogólnie ona tutaj wygląda. Także ją odstawiamy. Masz. Dzięki, Paul. Dzisiaj mam pomocnika za kamerą, który się przypatruje, jest moim stażystą. <laughs> No i dobra, w tym momencie, słuchajcie, robimy ciach i wam zajmie pół sekundy, jak zobaczycie środkowe terrarium, które jest puste. Dobra, słuchajcie, wracamy z powrotem. Jak widać, terrarium jest, ono jest w miarę czyste, wyczyszczone i w ogóle wszystko jest fajnie. Jeśli chodzi o podłoże, jakie zastosuję, no to tak, mam tutaj torf kokosowy i chips kokosowy. W sumie chipsu nie stosowałem nigdy, ale ostatnio mam dojście po prostu do niego za darmo, no więc czemu nie? No i dobra, tak, korzeń wraca, tak jak mówiłem, z powrotem. No i jeszcze mam parę jakichś tam korków tutaj wsadzimy. Aha, no i istotna sprawa, wywaliłem ściankę, jeszcze się ostała u genikulaty, natomiast u makulaty też ją wywaliłem, bo no jak widać, kurde, zeskrobują i to brzydko wygląda i ogólnie jest niefajnie, także, bo ona jest ze styropianu, no to jest klej i torf, także jak u niej będę czyścił, to pewnie też w końcu wypieprzę tą ściankę. Dużo się namęczyłem nad nią, ale ogólnie słaby efekt na dłuższą skalę czasu. Dobra, no to tak, czego potrzebujemy? Pojemniczka. Mamy pojemniczek. No i co? Pakujemy torf. O, wysypałem. Dobra. Torf jest, torf wrzucimy powiedzmy do tyłu, a chips wrzucimy do przodu i będzie cacy ogólnie.
Dobra, ok, jak widzimy, jest to już w miarę tutaj, jest tak zwana ogarniętość na ekranie. Co dalej? Dalej wsadzamy korzeń, tylko znowu nie pamiętam sekwencji. O, bo teraz bez ścianki to korzeń spoko wchodzi. No, korzeń jest docięty na wymiar tego terrarium ogólnie, co widać zresztą, że w miarę w nim siedzi. Bęk. Następnie tutaj mam siatkę z jakimiś takimi różnymi skrawkami i odłamkami korka. W zasadzie tub korkowych. Więc może byśmy coś znaleźli. Na przykład coś takiego. Nie wiem gdzie. Kompletnie nie wiem. Mógłbym też totalnie olać wszystko i zostawić jej ten konar i ona by sobie bardzo fajnie z tym poradziła. No ale jak mam inne rzeczy, to warto spróbować je gdzieś wcisnąć. A nuż się uda fajna kombinacja. Dobra, to tu siedzi? Nie siedzi. Co jeszcze potrzebujemy? Zwieńczenie całej pracy to miseczka na wodę. Ją kładziemy standardowo w prawy róg terrarium. W sumie w każdym terrarium tu kładę miseczki i tu jest, i tu teraz jest, i tutaj też jest. No i tyle. Możemy przekładać samiczkę rozgniewnioną. Niech sobie wije gniazdo i kokon i co tam chce. Mamy ją tutaj. Jeszcze raz możemy złapać ostrość, jak się uda. Możemy sprawdzić, ile ma centymetrów długości ciała, tak z ciekawości, żebyście mieli porównanie. Tylko że akurat teraz się jakby podwyższyła. No, ma dokładnie 5,5 cm ciała. Tak wygląda Murinus, który ma 5,5 cm ciała. No i w tym momencie co robimy? Otwieramy delikatnie pojemniczek, bo one są takie, te pojemniczki zdradliwe.
Jak już pojemniczek jest otwarty, możemy zrobić tak na przykład i spróbować ją po prostu stąd wykurzyć. Tu widzę, że pojemniczek nie jest otwarty, bo jest zdradliwy, tak jak już mówiłem. Murinusek siedzi tam. Możemy go popchnąć. Widzę, że teraz jest chyba bardziej przestraszona niż agresywna. No i dobra, w tym momencie samica Murinusa przed kokonem jest w swoim nowym imperium. Wszystko jest jak najbardziej w porządku. Zamykamy jej szybkę. Tyle, kochani. To jest tyle. Jak macie jakieś uwagi, piszcie je w komentarzach. Wszystkie przeczytam, nie na wszystkie odpiszę. Zapraszam na fanpage i tyle. Dzięki, pozdrawiam i cześć.